Hej wszystkim, z tej strony Charmin, no i moi drodzy, podziało się, chyba tak to mogę <laughs> nazwać, ale masakra. E, także wszyscy w Falzone są tak zmieszani, widząc nas, kiedy wracamy, albo tacy zdziwieni. Też jestem zdziwiona, żeśmy wrócili.
ニ コラ、お前ど うして？
Nikola, ale co ty tutaj robisz?
戻ってきたってことは、お前の裏切り はやは りカポの作戦だったのか。
Czyżby to był plan naszego bossa od samego początku?
ダンテがそう言ったの。
Czy właśnie tak Dante powiedział?
いや、
Nie, on tak naprawdę o tobie nic nie powiedział.
カポは お前のことには何も言及しなかった。
生還すると言ったきり話題に出すこともなかったからな。
Odkąd e, powiedział nam, że mamy cię zostawić samemu, więcej o tobie nie mówił.
だ から何か理由があるんじゃないかって 思っていたんだが。
A więc myślałem, że musicie mieć jakiś ukryty motyw.
ニコラさんが本当に裏切ったのなら、カ ポ はすぐに動いた は ずだし。
Jeżeli Nikola naprawdę by nas zdradził, w takim razie e, boss zrobiłby coś w ten sposób.
でも、それならそうと、作戦だってはっき り 言ってくれたらよかったのに。
Ale jeżeli to był plan od samego początku, wolałbym, żeby nam o tym chociaż powiedział.
いや、考えてみればカポの判断は当然だ。
Nie, przecież boss dał nam dokładne zadanie.
情 報はいつどこから漏れるともしれない。
No, zrobienie z tego sekretnego planu było dobrym sposobem.
裏切りが嘘だとバレたら、ニコラ自身に危険が及ぶからな。
Jakby nie patrzeć, jeżeli zostałoby to zdradzone wcześniej, Nikola byłby w niebezpieczeństwie. Nikola zamknął swoje oczy, wymamrotał e, coś do męż- coś do siebie, słysząc, e, co mężczyźni e, jakby sami założyli.
そうか。ダンテは何も。
Rozumiem, Dante nic nie powiedział. Nikola... Twarz Nikoli w ogóle się nie zmieniła, ale wiedziałam, że zaraz się rozpłacze. Po krótkiej pauzie podniósł swoją głowę, pokazując całkowicie nowy spokój na nim.
僕 は 報復のために戻ってきた。
Wróciłem po to, żeby się odegrać.
ダンテを、ファルツォーネファミリーのカポを殺した愚か者に地獄を見せるために。
Przyszłem, żeby pokazać innym, że teraz czeka ich tylko i wyłącznie najgorsze, skoro zamachnęli się na naszego bossa Dante. Mm, cudownie. A co z nami? Słowa Nikoli ponownie tchnęły wigor we wszystkich w salonie. Wszyscy spojrzeli na Nikolę, oczekują, z oczekiwaniami i nadzieją w ich oczach.
現状を報告して。
Okej, potrzebuję teraz raportu, co się dzieje.
はい。カポが襲撃を受けたのはフ ァルチェのベスタ通りです。
Oczywiście. Boss został zaako- zaatakowany w Falce, w jakimś tam
住民にも死傷者が出てます。
części.
高所からの狙撃だったようで。
Niektórzy ludzie również zostali zabici. Wygląda na to, że ktoś z góry to robił.
狙撃？
A, snajper.
例の構成員殺しなら背後から近づくの がセオリーだよね。
Jeżeli to było masowe, wiemy co, nie będę mówić, bo YouTube mi to zaraz ściągnie. E, atak e, mógł się odbyć z tyłu, prawda?
ああ、だから別件の可能性もあると思う。
Tak, także myślimy, że nie ma to nic związanego ze sobą.
カポを狙う ため、より確実な手段を取ったというのもあり得るかもし れないが。
Ale może to również oznaczać, że ta osoba, która się do tego e, dopuściła, dobrze wiedziała, co robi.
ダンテの体に残っていた弾はななてんろくにロシアンだった。
Okej, e, znaleziony pocisk, który był w ciele Dante, to jakiś tam coś tam, coś tam, coś tam.
お そらく 使用し たのはソビエト製のモシンナガンだろうな。
Ja kobieta, ja się nie znam. E, a z, z czego zostało to wystrzelone, to jakaś tam sowiecki karabin, Mosin, Nagant, cokolwiek to jest.
ラオ州の人 間が使っているのを何度か見たことがある。
E, widziałem innych e, z Laosiu, którzy kiedyś używali go. No i nagle cały salon e, podniu- podniosło się w nim e, głosy mężczyzn. Wyglądało na to, e, że to wszystko było nowe dla ludzi. A więc to Laosiu za tym stoją. Słysząc moje słowa, Nikola powoli e, odezwał się ze spokojnym głosem.
なら話は簡単だ。
No to jest to proste.
ラオ州の人間を 全員殺せばいい。
Wykończymy Laosiu. <laughs> Cudownie.
一匹残らず追い詰めて根絶やしにしてや ろ
Dobierzemy się do każdego, jednego z nich. Wyeliminujemy ich tak jak szczury.
俺、絶対カポの仇を取ります。
Ja również chcę się zrewanżować za śmierć naszego bossa.
すぐにでも動きましょう。
Chodźmy, teraz.
う。落ち着いてレオ。その ためには準備が 必 要だ。
Uspokój się, Leo. Musimy się do tego przygotować.
それに、まずダンテの亡 骸 を弔ってやりた いんだ。
A zanim to zrobimy, ja chcę, żeby Dante został pochowany.
そうで すよね。
Masz rację.
じゃないと カポが報 われないです。
Musimy respektować życie naszego bossa. Leo przytaknął, a ja widziałam, że łzy zbierają mu się w oczach. Zauważyłam również, że niektórzy mężczyźni patrzą po sobie.
ニコラ、お 前に頼みがある。
Nikola, muszę cię o coś poprosić.
ダンテの無念を晴らすためだったら僕は何でもするよ。
Zrobię wszystko, żeby śmierć Dante miała sens. Nikola naprawdę mógł zrobić wszystko, tak jak mówił. Powoli zamknęłam swoje oczy i przypomniałam sobie o zakrwawionym ciele Gila.
だったら、
Dobrze.
次のカポにはお前がなれ。
Ja propon- proponuję, żebyś to ty stał się następnym bossem.
No i nagle zaskoczyło to Nikolę. Widziałam, e, że oddech zatrzymał mu się w gardle.
俺 たちを、このファルツォーネを引っ 張っていけるのはお前だけだ。
Jesteś jedynym, który może poprowadzić Falzonę.
そうですよ、ニコラさん。
Dokładnie, Nikola.
カ ポだってそう 望んでるはずです。
Jestem pewien, że nasz boss tego by chciał.
俺、ニコラさんにどこまでもついていきます。
Ja podążę za tobą aż na koniec świata.
レオ。
Leo.
けど僕はカ ポになりたく て ここに戻ってきたわけじゃない。
Ale przecież nie, nie wróciłem tutaj po to, żeby zostać następnym bossem. Nikola zmusił się do uśmiechu. No ale zaraz potem potrząsnął głową, jakby zrozumiał.
だがカポ、ダンテなき今、ファルツ ォーネ直系の血に一番近いのはお 前だ、ニコラ。
Ale z naszym bossem, jeżeli Dante tutaj nie ma, kolejną rodzi- jakby kolejną osobą, e, no jesteś ty, tak? W rodzie.
頼む、ニコラ。俺 たち全員の、ダンテのためにも、お前がこのファミリーを背負うんだ。
Proszę, Nikola, dla nas i dla Dante. Musisz ty nieść rodzi- imię naszej rodziny. Nikola spojrzał w dół, jakby go naprawdę to bolało. Potem niezbyt pewnie spojrzał do góry.
いいよ。
No dobrze.
僕が全ての責任を取ろう。
Zajmę się wszystkim.
その立場に
To ja będę kolejnym bossem.
次のカポになるよ。
No i wszyscy mężczyźni w pokoju zaczęli krzyczeć zadowoleni, słysząc, że to akceptuję. Każdy e, zadowolony był ze nowego bossa. E, no i oczywiście tak, widzieli lepszą przyszłość, kiedy Nikola się za niego e, uznał.
リリアーナ、君は教会に帰るんだ。
Liliana, wracaj do siebie, w sensie do, do, do kościoła.
僕たち は新たな戦いを始めな くちゃならない。
E, musimy zacząć nową walkę.
ダンテの弔い合戦を。
Będziemy walczyć po to, żeby śmierć Dante miała sens.
だから 君はここにいる必要はない。
Więc ty nie musisz tutaj być. Nikola próbował nas ze sobą zdystansować, ale spojrzałam na niego i odpowiedziałam. Ja chcę tutaj zostać. Nawet jeżeli już mnie więcej nie potrzebujesz, musi być coś, w czym będę dobra i pomogę. Proszę, Nikola. Nikola, <laughs> nie wierząc w to, co mówię, spojrzał na mnie i w, w głęboko westchnął.
じゃあ、勝手にすればいい。
W porządku, rób co chcesz. Jego słowa pozwoliły mi na zostanie tutaj. Westchnęłam z ulgą. Muszę znaleźć sposób, w jakim będę w stanie go wspierać. Wspierać go w, w jego cierpieniu, a także żałobie. Musi być coś, co mogę zrobić.
って感じだよ。
No i to wszystko, co mam do zaraportowania.
なるほど、そう動いたか。
Rozumiem. Interesujące.
ファルツォーネにはもともとフランチェスカ派があったんだって。
Wygląda na to, że w rodzinie Falzone wciąż są członkowie, e, którzy wspierają Franceskę.
フランチェスカ支持の幹部たちが中心になって体制を整えたみたいだよ。
A więc jakby ci, co popierają Franceskę, e, zeszli się razem i zrobili z niego nowego bossa.
それにしてもこんなにあっさりレッドフォードが死ぬなんてね。
Ale zostawiając to już z boku, e, nie myślałam, że Redford może zginąć tak szybko.
これもヤンの作戦なの？予想通り？
Czy to był również twój plan, Yang?
いや、俺の予想では生死は逆だ。
Nie. Jeżeli mam być szczery, to spodziewałem się drugiej rzeczy.
遠くない未来、レッドフォードは用済みになったフランチェ ス カ を始末し、
Wierzyłem w to, że Redford y, zabije Franceskę, ale skoro nie był on już nam potrzebny,
そのままファルツォーネファミリーへ攻勢に打って出ると踏んでいた。
no i wtedy e, poszedłby on i zaczął walkę z rodziną Falzone.
だったら大外れね。
ヤンの 予想 が外れ るなんてね、珍しいよ。
O, wygląda na to, że się pomyliłeś. A to jest naprawdę dziwne, żebyś tak się pomylił.
もし かしてもうろくした？
Co tam, robisz się starszy czy coś? Zignorowałem śmiejące się e, bliźniaki, no i pomyślałem o tym, co będzie dalej.
ファルツォーネがあっさり死んだことも意外 ではあるが、
Ja również nie spodziewałem się tego, że Falzone tak szybko padną, ale...
それ以上に俺が見誤ってい たのはフランチェスカの方か。
Ale to, że Francesca wziął się do roboty w ten sposób,
予想よりも怖い男のようだな、あれは。
on jest o wiele bardziej przerażający niż na to wygląda.
<laughs>
No, interesujące, ale będzie zabawa.
面白い。これは期待できそうだ。
Um.
えー、何が楽しいの？
Yang, czemu ty się śmiejesz?
ヤン。
思い通りにならなかったんでしょ？違うの？
Myślałem, że to nie poszło zgodnie z planem.
すべてが思い通りになる未来ほどつまらんものはない。
Aj, proszę was, widzenie przyszłości, która się przed wami otwiera i wygląda na tą, jak jest taka, jaką się zaplanowało, jest przecież takie nudne.
おかげで抗争は長く続く。まだしばらくここで遊べそうだ。
Okej, wygląda na to, że ten chaos będzie wciąż trwał. Mogę pograć sobie jeszcze trochę dłużej. Dam ci trochę czasu. Dopóki nie zyskasz pełnej kontroli nad familią.
あれはなかなか見どころがある。
Och, naprawdę wiele się po ciebie spodziewam.
死んだファルツォーネ以上に俺を 楽しませてくれればいいが。
No, mam tylko nadzieję, że dalej będziecie dostarczać mi tyle zabawy. Nie wiem. Jego Yang jest dziwny.
Okej, spojrzałam na zamknięte drzwi, wciąż wiele mając w swoich myślach. Wczoraj wróciliśmy do Falzone, więc Nicola e, mógł porozmawiać z resztą mężczyzn. Kiedy skończył rozmawiać, e, poszedł od razu do biura i nie wyłonił się stamtąd. Pojawił się jedynie na śniadanie. Nie mogłam nic na to poradzić, że się o niego martwię. E, ale przecież nie mogłam też tam wejść bez jakiegoś większego powodu. Muszę po prostu poczekać, aż otworzy drzwi.
ああ、ちょうどよかった。
O, super e, wyczucie czasu. Drzwi nagle się otworzyły, a on spojrzał na mnie, nie będąc zbytnio zdziwionym.
エスプレッソが飲みたいんだけど、持ってきてもらってもいいかな。
Chciałbym trochę espresso. Mogłabyś mi przynieść? Oczywiście.
濃いめに入れてくれると嬉しいな。頭を はっきりさせたいからね。
No i bardzo bym e, był wdzięczny, gdybyś zrobiła je super ciemne. Muszę rozpędzić myśli z głowy. On wciąż wyglądał na bardzo przejętego, no ale nie mówiąc już o tym, nie wydaje się, że był, był jakiś inny. Z jakiegoś powodu e, nie mogłam się uspokoić. Widziałam przecież, jak zareagował na śmierć Dante. Ta desperacja, która była w jego oczach, teraz już nigdzie nie mogłam jej znaleźć. Wciąż patrzyłam na drzwi. I parę minut później poszłam do kuchni ze złym poczuciem, co się tutaj dzieje. Ej, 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 ej. E, Julia, jesteś tutaj? Niepewnie wkroczyłam do kuchni, żeby zrobić kawę. Julia? Znowu zwróciłam się do niej i po chwili ona się pojawiła.
ええ、いますよ。
A tak, tak, jestem tutaj.
どうしました？
Czegoś potrzebujesz? Biedna płakała. Widziałam ją dzisiaj rano. Wtedy wydawała się być w porządku i zachowywała się jak zazwyczaj, ale Julia tuż przede mną była bardzo blada, jakby przed chwilą płakała. Mogłabym na chwileczkę skorzystać z kuchni, muszę zaparzyć espresso. Nie wiedząc, co mam jeszcze powiedzieć, zdecydowałam się, że e, powiem to, z czym zeszłam tutaj na dół. Mogłam sobie tylko wyobrazić, jak mocno musiała uderzyć w nią e, śmierć Dante. Przecież po tylu latach, które minęły, odkąd się ona nim zajmowała.
ええ、もちろんど うぞ。
O, oczywiście, proszę bardzo. Dziękuję ci, Julia.
カフェラテじゃなくていいんですか？
A nie będziesz robiła kafe latte? Nie, Nicola poprosił mnie o espresso.
ああ、ニコ ラ坊ちゃんはいつも濃いめのエスプ レッソでしたね。
A no tak. Przecież Nicola zawsze pił mocne espresso.
Tak, wygląda na to, że lubi jak jest gorzkie.
ミルクをたっぷり入れたがるダンテ坊 ちゃんと は大 違いです。
Oj, bardzo się różni od Dante, który wolałby wypić samo mleko. Widziałam, że ramiona Julii opadają, bo była już taka zmęczona. Zaraz potem westchnęła głęboko. Widziałam, że o, w oczach zbierają jej się łzy, a więc je zamknęła. Julia, naprawdę mi przykro z powodu tego, co się stało. Nie mogłam kontynuować tego, co zaczęłam, widząc, jak słaba Julia teraz jest.
私がこん な に辛気臭くしてちゃみんなに悪いとは思う。
Wiem, że nie powinnam się mazgaić przed wszystkimi.
やっぱりまだ 整理はつきま せんよ。
Ale ja wciąż nie mogę uwierzyć, co się stało po tych wszystkich latach, kiedy widziałam, jak on dorasta.
長い。
Julia zmusiła się do słabego i smutnego uśmiechu.
当主様にこんなことを思うのは本来 とても不敬なことで す けど、
Wiem, że jego ojciec raczej nie polubiłby się z tym, co chcę powiedzieć, ale kochałam młodego Dante, tak jakby był moim własnym synem.
私はダンテ坊ちゃんのことを本当の息子のように思っていましたから。
O, Julia.
唯一の救いはまたニコラ坊ちゃんのお世 話を焼か せてもらえるこ とです。
Jedyną rzeczą, która mnie jeszcze jako tako trzyma, to to, że mogę pracować dla młodego Nikoli.
お帰りになられて本当によ かった。
Jestem taka szczęśliwa, że wrócił. Wiedziałam, żeby nas nie zdradził.
私はずっと信じていましたよ。お二人は仲違いしたわけじゃない。
Oni nigdy e, ze sobą nie walczyli, a więc nie byłoby powodu, dla którego miałby tak po prostu odejść.
そんなこ とあるはずがないって。
Tak, masz rację. Uśmiechnęłam się również, kiedy nalewałam espresso. Julia, też chcesz?
ありがたくいただきましょうか。ああ、いい香りですね。
O, tak, tak dobrze pachnie. Dziękuję ci. Dałam pierwszą zaparzoną kawę Julii, e, która naprawdę dała z siebie wszystko, uśmiechnęła się delikatnie.
さあ、早くニコラ坊ちゃんに も持って行って あ げてくださ いな。
Okej, dobrze, pośpiesz się i dostarcz to Nikoli. Tak, i Julia, nie wymagaj od siebie zbyt dużo. Wszyscy byliby zdewastowani tym, co się ostatnio stało. Jeżeli, przepraszam, jeżeli z tobą by się coś stało. No i ja również.
ええ、ありがとうござい ます。
A, dziękuję ci bardzo. Nikola jest takim szczęściarzem.
ニコラ坊ちゃんは幸せ者ですね。こんなに優しいお嬢 さ んがおそばにい てくれるん ですから。
On ma taką słodką i dobrą dziewczynę jak ty przy sobie. Nie byłam zbytnio pewna, jak mam na to odpowiedzieć. Jedyne, co mogłam zrobić, to uśmiechnąć się. No dobrze, w takim razie ja już będę się zbierać.
ありがとう。そこに置いておいて。
Dziękuję. Możesz już opuścić to miejsce. A nie, może, <laughs> nie, możesz to tutaj zostawić, no. <laughs> Uśmiechnął się i podziękował mi za przyniesienie mu espresso. Ale zaraz potem ponownie wrócił do dokumentów, które leżały na jego biurku. Nie będąc w stanie stworzyć żadnej konwersacji, położyłam kawę na dole i powoli zaczęłam iść w stronę wyjścia. Fiu. Mocno westchnęłam. E, to naprawdę było duże przedsięwzięcie. Nie było zbyt wiele, co mogłabym jeszcze zrobić. Może przypuszczam, że powinnam być zadowolona, że mogłam go zobaczyć. No i podziękował mi z uśmiechem. To dziwne uczucie, kiedy zapytał mnie o espresso, ponownie to wyczuwałam. Szłam powoli przed siebie, głowa zwieszona, wracając do kuchni. No i w tym momencie zobaczyłam przed sobą but. Leo, buongiorno, buongiorno, dobrego dnia, do, dobry to dzień, prawda?
ボンジョルノ。いい天気ですね。
No jest troszkę chmur na zewnątrz.
あ、あえっと、それは、その。
A, no, no, no cóż. Leo, próbowałeś.
ああ、ダメだ。
O, nie mogę tego wytrzymać.
俺、まだらっこしいの苦手なんで、た、一つ聞いてもいいですか？
Muszę być z tobą szczery. Mogę cię o coś zapytać? O, oczywiście. Leo był taki zbyt jakby wpychający się niż zazwyczaj.
どう し て教会に帰らないんです？
Dlaczego nie wracasz z powrotem do kościoła? Cóż, no nie spodziewałam się tego pytania od Leo, no i zdecydowałam się, żeby odpowiedzieć mu pytaniem. A czemu pytasz?
だって、あなたは巻き込まれただけの普 通の人じゃないですか。
No wiesz, wcześniej byłaś tylko zwykłym człowiekiem, zanim tutaj przyszłaś.
ファルツォーネにゆかりがあるわけでもない。
No i to nie tak, że z Falzone cię coś łączy.
マフィアの屋敷なんて、普通の女の子ならきっといちびょうだって早く出て行きたいはずです。
Większość dziewczyn e, prawdopodobnie uciekałaby od mafii tak szybko, jakby mogła. To, co Leo mówił, było prawdą. Ale wtedy, e, dawniej marzyłam o tym, żeby jak najszybciej wrócić do swojego domu.
なのに昨日、あなたはニコラさんに教会に帰れ って言われて、ことはどうしてなんだろうって思って。
Ale wczoraj odmówiłaś Nikoli, kiedy powiedział ci, żebyś wracała do kościoła. A więc zastanawiałam się, dlaczego. Uśmiechnęłam się i odpowiedziałam na pytanie Leo. Wiesz, byłoby to naprawdę łatwe, gdybym tak po prostu mogła wrócić do kościoła i żyć jak dawniej. Jestem pewna, że życie byłoby piękne i że wszystko wróciłoby do normalności.
だったら、どうして？
W takim razie dlaczego? Chcę być z Nikolą. Nie chcę go opuszczać. To dlatego, że kocham Nikolę.
Nie chciałam ukrywać swoich uczuć. Spojrzałam na Leo, e, no i przecież powiedziałam mu to, co czułam. <laughs> A ten się biedny przeraził. E, oczy Leo rozszerzyły się ze zdziwienia. E, po chwili przytaknął.
そうですか。
Rozumiem.
俺、あなたを 応援し ます。
No dobrze, to ja zrobię wszystko, co mogę, żeby ci pomóc. A, dziękuję, Leoś.
今 のニコラさんには、あなたが必要だと思うから。
Po tym wszystkim Nikola potrzebuje ciebie przy sobie.
俺、カポがなくなって、す ごく悲し いです。
Leo. Naprawdę jest mi przykro, że bossa już nie ma. To takie frustrujące.
でもきっと、ニコラさんの悲しみは、こんなもんじゃない。
Ale jestem pewien, że Nikola również e, czuje to, co ja. Ten dyskomfort i niepewność, którą ja czułam. Wygląda na to, że Leo czuje się tak samo.
あの、もし困ったことがあったら、何 で も相談してくださ いね。
No dobrze, jeżeli jest coś, co będziesz potrzebowała, po prostu daj mi znać. Dziękuję ci, oczywiście doceniam to.
それ、俺が持ちます。
No dobrze, po pozwól, że wezmę to za ciebie. Leo szybko wziął ode mnie tacę, no i wrócił do kuchni. Cześć, Nikola. Odwróciłam się, wyczuwając, że ktoś patrzy na mnie od tyłu.
どうしたんです？
Co się stało?
忘れ物ですか？
Zapomniałaś czegoś? O, myślałam, że ktoś za nami stoi. Może tylko mi się wydawało.
ああ、昨日の今日ですし、疲れてるのかもしれ ない ですよ。
No, wiesz, przez to wszystko, co przeszłaś, prawdopodobnie jesteś zmęczona albo coś takiego.
無理 しないようにしてくださいね。
Proszę nie wymagaj zbyt wiele od siebie. Myślę, że masz rację, dziękuję. Odpowiedziałam mu z wdzięcznością, ale naprawdę zamartw... dziwne było to, że Leo tak się o mnie zamartwia. Leo ma rację, może ja po prostu jestem poddenerwowana. Przez te ostatnie dni tak wiele się wydarzyło. Ale przecież Nikola musi czuć się jeszcze gorzej. Naprawdę się o niego martwiłam bardziej niż o siebie. O, pogrzeb Dante skończył się szybko. Padał deszcz, zanim rozpadało się, przepraszam, zanim nawet udało nam się e, złożyć Dante w jego grobie. To tak jakby całe niebiosa płakały nad nim. I przecież jeszcze parę lat temu ludzie opłakiwali poprzedniego bossa. O, biedny Nikola. Przecież byli najlepszymi przyjaciółmi. Ach. Nikola, to przecież teraz on był bossem. Jako boss musiał wszystkiego dopilnować i na dodatek przemówić przed mężczyznami.
Nicola zachowuje się tak jak wcześniej. Nie można dostrzec żadnej różnicy pomiędzy tym, jak jest teraz, a jak było, kiedy Dante wciąż żył, ale kiedy pogrzeb się skończył i wszyscy opuścili już to miejsce, Nicola jakby zamarł, zamarzł. Jakby nagle wszystkie siły go opuściły. Stał tam moknąc. Nicola, naprawdę powinniśmy już iść. Rozchorujesz się, jeżeli dalej będziesz tak tutaj stał. Jednakże moje słowa do niego w ogóle nie docierały. Jego oczy patrzyły się pusto na to, gdzie leżał Dante. Nicola? Wołałam go już parę razy i on nagle odpowiedział mi z drżącymi ustami.
リリー、君はそこにいる。
Lili, jesteś tam? Jego głos był taki słaby, jakby miał się rozpaść. Powstrzymałam swoje łzy, słysząc, jak bardzo cierpi. Tak, jestem tutaj. Jestem zaraz obok ciebie, Nicola. Moje słowa pochodziły prosto... Moje słowa szły prosto do jego serca. Aj, Nicola podniósł swoją głowę i spojrzał na mnie.
怖いんだ。
Boję się. Jego głos drżał.
大切な人を失うのが
Stracenie kogoś tak ważnego
僕のせいだ。ダンテ が死んだのは
to moja wina. Dante nie żyje przeze mnie. Nicola, proszę cię, nie...
君もいつか 失 うんじゃないかって。
Boję się, że i ciebie stracę. Ale ja zawsze będę przy tobie, bo przyrzekam ci, że nigdy nie zostawię cię. A więc proszę, proszę, wracajmy do domu razem. Pomimo deszczu, naprawdę starałam się jak najlepiej przekazać moje uczucie dla jego duszy, która teraz była tak stwardniała. I wtedy powoli zaczął się ruszać.
帰ろう。
Chodźmy. I zaraz potem złapał mnie i schował swoją twarz w moim ramieniu.
Jego ciało było zimne od deszczu. Delikatnie złapałam go za jego słabe ramiona. Pomodliłam się cicho, żeby dusza Nikoli została zbawiona. Oj, ale mi ciężko na serduchu. <laughs> Kurczę, bardzo mi ciężko na serduchu. Kurczę, już chapter ósmy, ale my tutaj idziemy. No dobrze, kochani, słuchajcie, i tym tak naprawdę smutnym momentem będziemy się tutaj żegnać. No, nie spodziewałam się, że to tak szybko pójdzie. No, biedny Nikola, naprawdę jest mi go szkoda. Bo to, to, to jest bardzo ciężkie, kiedy się traci kogoś tak ważnego. Aj, no nic, słuchajcie, no, ja chyba potrzebuję chwilki, żeby się tutaj życiowo ogarnąć. No i co? Widzimy się w kolejnym. Dziękuję wam. Pa, pa!